Mikołajki, historia, tradycje i zwyczaje święta dobroci i hojności. szóstego grudnia to dzień, w którym wspominamy świętego Mikołaja, biskupa Miry, który żył prawdopodobnie na przełomie trzeciego i czwartego wieku w Azji Mniejszej. Był on znany z wielkiej dobroci, hojności i cudów, które dokonywał na rzecz ubogich, potrzebujących i niesprawiedliwie skrzywdzonych. Jego postać stała się inspiracją dla wielu legend i tradycji, które przetrwały do dziś w różnych krajach i kulturach. Jedną z najbardziej znanych legend o świętym Mikołaju jest ta o trzech córkach ubogiego szewca, który nie miał pieniędzy na ich posąg i zamierzał sprzedać je w niewolę. Mikołaj, dowiedziawszy się o tym, postanowił im pomóc i w trzech kolejnych nocach podrzucał przez okno worek ze złotymi monetami. Worek wpadał do pończochy lub buta, który córki suszyły przy kominku. Dzięki temu każda z nich mogła wyjść za mąż i uniknąć nieszczęścia. Stąd wziął się zwyczaj wkładania prezentów do skarpetek lub butów w nocy z piątego na szóstego grudnia. Inna legenda mówi o trzech studentach, którzy zatrzymali się w gospodzie podczas podróży do szkoły. Złowrogi gospodarz zamordował ich i ukrył ich ciała w beczce z solonym mięsem, chcąc je sprzedać jako żywność. Mikołaj, który również podróżował tą drogą, wyczuł zbrodnię i przywrócił życie zabitym młodzieńcom. Stąd pochodzi zwyczaj stawiania na stole trzech jabłek, symbolizujących trzech studentów, którzy odzyskali życie dzięki świętemu Mikołajowi. Święty Mikołaj był również patronem żeglarzy, handlarzy, więźniów, dzieci i młodzieży. Jego kult rozprzestrzenił się na cały świat chrześcijański, a jego relikwie były przeniesione z Miry do Bari we Włoszech w tysiąc osiemdziesiątym siódmym roku. Od dziewiątego wieku obchodzono w Konstantynopolu święto Mikołaja szóstego grudnia, które traktowano jako godne przygotowanie do Bożego Narodzenia. W jedenastym wieku święto to dotarło do Zachodu, gdzie zyskało dużą popularność. W Polsce kult świętego Mikołaja pojawił się prawdopodobnie w dwunastym wieku i był żywo kultywowany przez wieki. Do dziewiętnastego wieku szóstego grudnia był dniem wolnym od pracy, a w średniowieczu wystawiano dramaty liturgiczne dla dzieci, opowiadające historię świętego. Współcześnie szóstego grudnia obchodzimy Mikołajki, czyli zwyczaj obdarowywania się drobnymi upominkami, zwłaszcza dzieci. W nocy z piątego na szóstego grudnia Mikołaj lub osoba przebrana za niego zostawia prezenty pod poduszką, w butach, w skarpetach lub w innym miejscu. Prezenty te mają być niespodzianką i wyrazem miłości i troski. W niektórych regionach Polski Mikołaj przynosi prezenty także w Wigilię Bożego Narodzenia lub ma swoich zastępców, takich jak Gwiazdor, Aniołek czy Dziadek Mróz. W innych krajach Mikołaj przybywa w różnych terminach i na różne sposoby, na przykład na reniferach, na osiołku, na łodzi, na saneczkach.
W niektórych kulturach Mikołaj ma też pomocników, na przykład elfy, krasnale, Krampusa, który karze niegrzeczne dzieci. Mikołajki to więc święto, które łączy w sobie tradycję chrześcijańską i ludową, a także elementy baśniowe i komercyjne. Jest to okazja do radości, zabawy i niesienia dobra innym. Jest to też przypomnienie o życiu i działalności świętego Mikołaja, który był wzorem dobroci, hojności i sprawiedliwości.